Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego czujesz nieposkromioną chęć, by nic nie robić? Dlaczego sam akt wstania z łóżka czasami wydaje się przemocą wobec samego siebie? A jeśli to, co nazywasz lenistwem, jest w rzeczywistości świętym krzykiem twojej duszy, która się dusi? Kto patrzy na zewnątrz, kami śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Tak szeptał Carl Gustav Jung, człowiek, który zstąpił do jaskiń ludzkiej psychiki i powrócił z wypalonymi w dłoniach symbolami. Prawda jest taka, że żyjemy w czasach, które przeklinają ciszę. Być nieruchomym to być pokonanym, odpoczywać to oznaka słabości, być zmęczonym to coś niedopuszczalnego. Ale a jeśli twoja dusza błaga o pauzę? A jeśli to twoje zmęczenie nie jest ani fizyczne, ani umysłowe, lecz duchowe? Wszyscy, absolutnie wszyscy, już to czuliśmy. Łóżko, które zamienia się w schronienie, światło dnia, które wydaje się agresywne, ciężar na ramionach, który nie pochodzi z żadnego zewnętrznego obciążenia, lecz z czegoś mrocznego i bezimiennego. I zaczynasz się obwiniać, oceniać, myślisz, że powinieneś robić więcej, osiągać więcej, być kimś więcej, a może po prostu oddalasz się od roli, która już ci nie służy. Może to, co nazywasz brakie, brakiem sił, jest cichym sprzeciwem wobec życia w kłamstwie. W tym filmie przejdziesz ze mną przez terytorium, które niewielu ma odwagę badać. Razem rozmontujemy przekonanie, że odpoczynek jest czymś złym i odkryjemy, co Jung naprawdę dostrzegł za tą chęcią po prostu położyć się i zniknąć. Porozmawiamy o duszy w stanie załamania, o ciele jako posłańcu nieświadomości oraz o pięciu rodzajach świętego lenistwa, które ujawniają znacznie więcej niż się wydaje. Ta podróż nie będzie wygodna, ale może po raz pierwszy nie poczujesz się samotny w tej pustce, bo w głębi duszy wiesz, coś w tobie próbuje się narodzić, a czasami łonem odrodzenia jest sama cisza. Są dni, w których ciało odmawia posłuszeństwa, nie reaguje, nie porusza się, nie chce otworzyć oczu, nie chce wstać, próbujesz wydawać mu mentalne rozkazy, powtarzasz mantry produktywności, przypominasz sobie obietnice, które kiedyś złożyłeś samemu sobie, ale coś głębszego, starszego niż jakakolwiek myśl przejmuje kontrolę. Jakby niewidzialna siła przyciągała twoje kości z powrotem do materaca, jakby sam gest podniesienia się był zamachem na coś świętego. I pytasz, nie wiedząc kogo zapytać, co się ze mną dzieje? Carl Jung powiedziałby, że to dusza, tak, nazwałby to szeptem psychiki, cichym protestem przeciwko życiu, które już nie współbrzmi z twoją najgłębszą prawdą. Na powierzchni wygląda to jak lenistwo, ale w podziemiach świadomości dzieje się coś innego. Starożytna, niewygodna mądrość, która widzi to, co ego wciąż próbuje ignorować. Nie jesteś już tam, gdzie powinieneś być. Żyjemy w społeczeństwie, które czci działanie. Wartość mierzy się w wynikach, w osiągniętych celach, w ciałach funkcjonujących jak bezbłędne maszyny. Cisza jest niemal przestępstwem.
Dlatego, gdy ciało poddaje się zmęczeniu, pierwszą reakcją jest poczucie winy. Ale Jung, zawsze podejrzliwy wobec iluzji nowoczesnego świata, dostrzegał w tym pozornym załamaniu coś wielkiego, proces wewnętrznej reorganizacji. Nazywał to inkubacją psychiczną. Ciało się zatrzymuje, nie z powodu słabości, lecz dlatego, że w jego wnętrzu dokonuje się coś znacznie ważniejszego. Coś się scala, coś się przepisuje, coś się rodzi na nowo. Widziałeś kiedyś las zimą? Wygląda na martwy. Drzewa bez liści, suche gałęzie, absolutna cisza. Ale pod zamarzniętą ziemią tętni życie. Korzenie wciąż rosną, sok krąży powoli, przygotowując wszystko na wiosnę. Dokładnie to dzieje się w tobie w dniach bez ruchu. Dusza przygotowuje nową glebę, a ciało, mądre jak natura, respektuje ten cykl. Cóż więc tak bardzo nas przeraża w tej pauzie? Być może fakt, że kiedy uciszamy świat, zaczynamy słyszeć samych siebie, a to, co słyszymy, nie jest ani piękne, ani spokojne. To stare lamenty, nigdy nieprzyznane pragnienia, otwarte rany. Hałas codzienności często działa jak znieczulenie. Kiedy wszystko się zatrzymuje, pozostaje tylko prawda. I to ona krzyczy, nie słowami, lecz symptomami, zmęczeniem, apatią, lękiem, zniechęceniem. Tym, co współczesna psychiatria tak szybko stara się uciszyć diagnozami i tabletkami. Ale Jung widział to inaczej. Dostrzegał znaczenie tam, gdzie świat widział zaburzenie. Postrzegał człowieka nie jako zepsutą maszynę, lecz jako żywy gobelin symboli. Dlatego jeśli twoje ciało nie chce już uczestniczyć w codziennej rutynie, być może to dlatego, że twoja dusza zmęczyła się udawaniem. Może prosi, byś się zatrzymał i wysłuchał, a to wymaga brutalnej odwagi. Bo kiedy naprawdę słuchasz duszy, to, czego ona pragnie, może zmienić wszystko. Może poprosić cię, byś porzucił zawód, który już nie ma sensu. Może poprosić o zakończenie relacji podtrzymywanej jedynie przez strach. Może poprosić, byś przestał kłamać samemu sobie, powtarzać cudze nauki, podążać za oczekiwaniami innych, a zmienić to, to przeraża. Dlatego wolimy nazwać to lenistwem, słabością, kryzysem, ale w głębi duszy wiemy, coś w nas nie godzi się już żyć po staremu. I właśnie dlatego ciało się zatrzymuje, bo jest bardziej lojalne wobec duszy niż wobec społeczeństwa. Położyć się i nie chcieć wstać z łóżka to czasem nie koniec, to początek. Zapowiedź, że coś chce się narodzić. A jak każdy poród, to przychodzi z bólem, z krwią, z ciszą. Wyzwanie polega na tym, by nie uciekać od tej pustki, wejść w nią. Bo to właśnie tam, w ciemności, gdzie nikt nie bije brawo, gdzie nikt cię nie widzi, dusza zaczyna tkać swoją nową skórę. Więc następnym razem, gdy poczujesz niepohamowaną chęć, by nic nie robić, nie odrzucaj jej od razu. Poczuj, zapytaj, ucisz się, co próbuje się w tobie narodzić. A teraz powiedz mi, czy kiedykolwiek poczułeś się zablokowany, mimo że próbujesz się zmieniać? Czy zdarzyło ci się, że mimo czytania książek, oglądania wideo i wysiłku, coś niewidzialnego ciągnie cię z powrotem do tych samych wzorców? To nie przypadek i ma to logiczne wyjaśnienie.
Badacze i uczeni niedawno odnowili model przemiany mentalnej, stosowany od wieków przez filozofów, strategów i myślicieli, którzy zmieniali bieg historii. Cichy, ale niezwykle skuteczny, łączący naukę, psychologię i starożytną mądrość. I do dziś znany tylko nielicznym. Osoby, które go stosowały, opisują wewnętrzny punkt zwrotny, klarowność, dyscyplinę, silniejszą tożsamość, jakby po raz pierwszy naprawdę przejęli kontrolę nad własnym umysłem. Przygotowaliśmy pełne wideo, które wyjaśnia to wszystko na naszej stronie. Jeśli chcesz obejrzeć je teraz, zeskanuj kod Q R wyświetlany na ekranie lub kliknij link w opisie albo w przypiętym pierwszym komentarzu poniżej. Nie każde zmęczenie jest takie samo. Niektóre ciągną ciało w dół, jak kamienie przywiązane do kostek. Inne są bardziej subtelne, jak mgła, która otula umysł i rozpuszcza sens rzeczy. A istnieje jeszcze ten dziwny, niemal święty rodzaj, zmęczenie, które nie znika po śnie, kawie ani motywacyjnych frazach. Jung widział to wyczerpanie nie jako porażkę, lecz jako język duszy. Rozumiał, że to, co nazywamy lenistwem, jest często próbą nieświadomości, by przerwać sztuczny bieg życia i zaprosić cię do wnętrza. Nazywał to świętym wycofaniem i wyróżnił pięć sposobów, w jakie to wezwanie może się objawić. Pierwszy to lenistwo wynikające z braku wyrównania. Czy czułeś kiedyś, że nie masz już energii, by robić to, co kiedyś przychodziło naturalnie? Spotkania, cele, zadania, rozmowy. Wszystko to, co kiedyś wydawało się normalne, teraz brzmi fałszywie, niemal boleśnie. Dzieje się tak, gdy to, co żyjesz na zewnątrz, przestaje odpowiadać temu, co pulsuje w środku. Dusza dostrzega dysonans wcześniej niż umysł i w geście protestu odbiera energię. Jung mawiał, dusza odmawia karmienia życia, które nie jest prawdziwe. I wtedy przestajesz działać, zatrzymujesz się. Nie jesteś już w stanie zmuszać się do roli, którą stworzyłeś, by pasować do świata. To wyczerpanie nie jest defektem, to integralność, to nieświadomość mówiąca, nie będę ci już pomagać podtrzymywać tej farsy. Drugi to lenistwo żałoby nieprzeżytej. Ile strat pogrzebałeś bez rytuału? Ile zakończeń zignorowałeś, by iść dalej? Śmierć, rozstanie, zmiana, dawne ja, które odeszło bez pożegnania. Jung twierdził, że dusza niesie te braki jak zapalone świece na wewnętrznym ołtarzu. Kiedy nie płaczemy, nie przepracowujemy, a to, co nie zostaje strawione, gnije w środku. Wtedy dusza zatrzymuje ciało, zmusza do ciszy, nie po to, by karać, ale byś mógł wreszcie powiedzieć: tak, to mnie zabolało, tak, straciłem coś, co było częścią mnie. Trzeci to lenistwo przeciążenia emocjonalnego. Czy wszystko wchłaniasz? Czujesz zbyt wiele? Płaczesz za innych, rozpaczasz nad światem, załamujesz się czytając wiadomości? Jung nazywał to nadwrażliwością psychiczną. To ludzie, którzy działają jak gąbki dla zbiorowego bólu, a kiedy wchłoną więcej niż potrafią przetworzyć, ciało się poddaje, jak tama na skraju pęknięcia. Bezruch staje się tu próbą oczyszczenia energetycznego.
Kładziesz się nie z braku chęci, lecz dlatego, że twoja dusza potrzebuje się skalibrować. Jakby mówiła, zostaw mnie teraz, muszę strawić ten świat. Czwarty to lenistwo przejścia tożsamości. To niestabilny grunt. Nie jesteś już tym, kim byłeś, ale jeszcze nie wiesz, kim się staniesz. To przestrzeń pomiędzy starym a nowym. Jung nazwał to liminalnością, krainą pomiędzy. To moment, gdy gąsienica już się rozpuściła, ale motyl jeszcze nie wyszedł z kokonu. I wtedy wszystko staje w miejscu. Czujesz, że do niczego się nie nadajesz, ale nie dlatego, że jesteś zagubiony, lecz dlatego, że w środku trwasz w procesie tworzenia. To łono nowego ja. Moment największej kruchości i zarazem i najświętszy. Piąty i ostatni to lenistwo zablokowanej kreatywności. Czujesz w sobie siłę, potrzebę tworzenia, wyrażania, przemiany. Ale nie potrafisz. Życie stało się zbyt funkcjonalne, zbyt powtarzalne, a twoja dusza stworzona dla symboli, sztuki, wyobraźni choruje. Kiedy energia twórcza zostaje stłumiona, zamienia się w apatię. Jung mówił, ogień, który nie znajduje drogi na zewnątrz, pali od środka. To wyczerpanie to krzyk duszy. Na Boga przestań marnować mój płomień na to, co bez znaczenia. Pięć rodzajów zmęczenia, pięć form języka duszy. Wszystkie proszą o to samo, o wysłuchanie. Może dziś nie potrzebujesz siły, skupienia ani dyscypliny. Może potrzebujesz ciszy, ołówka i kartki papieru i właściwego pytania. Na przykład, co we mnie próbuje się narodzić, a moja rutyna na to nie pozwala. Przestań nazywać się leniwym. Być może jesteś po prostu głęboko szczery. Czy zauważyłeś, że największe zmiany w twoim życiu zawsze wydarzały się w ciszy? Nie w hałasie ogłaszanych decyzji, lecz w tym dziwnym stanie, gdy nie wiedziałeś dokładnie, kim jesteś ani co masz zrobić, tylko czułeś, że coś w tobie zaczyna się rozpadać. Jakby stara struktura nie mogła już dłużej się utrzymać. To właśnie w tych przestrzeniach nieświadomość wykonuje swoją pracę. Carl Jung postrzegał ludzką psychikę nie jako mechaniczną maszynę, lecz jako żywy las, z jego porami roku, przestojami i kryzysami odrodzenia. Przypominał nam, że nieświadomość nie przemawia logiką, lecz metaforami, symbolami, obrazami, które wdzierają się do nas wtedy, gdy najmniej się tego spodziewamy. Dlatego, gdy wszystko wydaje się zastoje, gdy masz wrażenie, że nie potrafisz działać, tworzyć, decydować, to może nie być porażka, lecz proces, niewidzialny, cichy, święty. Jung nazywał to albedo symbolicznym, fazą alchemicznego procesu duszy. To czas, gdy stara materia się rozpuszcza, a nowa forma zaczyna się rodzić, nie przez siłę, lecz przez dojrzewanie. Przemiana psychiczna nie jest liniowa, odbywa się spiralnie, a w naszym wnętrzu przebiega bardziej organicznie niż racjonalnie. Wyobraź sobie nasiono. Przez miesiące, może nawet lata, spoczywa ukryte pod ziemią. Żadnego widocznego ruchu, nic, co ludzkie oko mogłoby nazwać postępem. Ale w środku trwa fermentacja. Zachodzą pęknięcia, gromadzi się napięcie. Aż pewnego dnia Nasiono przebija ziemię. Taka właśnie jest nieświadomość. To, co odczuwasz jako apatię lub zagubienie, może być w rzeczywistości duszą, która przebudowuje się w ciszy. Problem w tym, że żyjemy w świecie, który żąda natychmiastowych odpowiedzi. Śpieszymy się, by wszystko wytłumaczyć, naprawić, zdefiniować. Ale nieświadomość się nie spieszy. Potrzebuje czasu, ciemności i poddania się. Dlatego te momenty, gdy zatrzymujesz się, gdy czujesz, że zawodzisz, że jesteś nieproduktywny, są w rzeczywistości okresami inkubacji twojego nowego ja. W takich chwilach wszystko traci sens. Zastanawiasz się, czy dokonałeś właściwych wyborów. Wątpisz w to, kim jesteś. To, co cię kiedyś podtrzymywało, już nie działa, a nowe jeszcze nie nadeszło. To właśnie próg metamorfozy. Ten sam stan, przez który przechodzili mityczni bohaterowie schodzący do podziemi, zanim powrócili odmienieni. Pustynia Chrystusa, jaskinia Platona, samotność Junga nad jeziorem Bollingen. Zawsze istnieje symboliczne wygnanie przed powrotem. A kiedy czujesz się nieobecny w sobie, jakby świat zawisł w bezruchu, być może właśnie wtedy trwasz w tym świętym wygnaniu. Jung mówił, że nieświadomość zapisuje swoje prawdy w obrazach, nie w zdaniach, dlatego w tych okresach zwracaj uwagę na sny, na powtarzające się symbole, na emocje, które wracają bez widocznego powodu. Dwa fragmenty nowej opowieści, która rodzi się w tobie. Jest pewien kluczowy moment w tym cyklu. Moment niewiedzy. Moment, w którym nie masz odpowiedzi ani kierunku. Kusi cię, by zapełnić tę pustkę rozproszeniem, diagnozą, wytłumaczeniem. Ale to właśnie tam, w samym środku niepewności, zaczyna mówić dusza. Trzeba nauczyć się znosić pustkę, nie próbując przyspieszyć nadejścia nowego. Bo nowego nie da się wymusić, ono wyłania się samo, a kiedy się pojawia, jest jak świt, powolny, cichy, ale nieunikniony. Więc jeśli dziś czujesz się zagubiony, zatrzymany, dryfujący, nie rozpaczaj. Być może znajdujesz się dokładnie w tym momencie, gdy twoja psychika się wyrównuje. Być może twoja nieświadomość pisze nową historię niewidzialnym atramentem czasu, a twoje ciało, w pradawnej mądrości, jedynie podąża za rytmem tego dojrzewania. Nie próbuj być wydajny, gdy twoim zadaniem jest być płodnym. Nie próbuj wydawać owoców, gdy dopiero tworzysz korzenie. Przemiana wymaga pauzy, a pauza to nie rezygnacja, to przygotowanie. Żyjemy w czasach, w których odpoczynek stał się herezją. Świat wymaga, byś był w ruchu. Zawsze. Wstawaj wcześnie, osiągaj więcej, miej cele, przekraczaj granice, optymalizuj każdą minutę. Jakbyśmy byli trybikami w nienasyconej maszynie, której działanie wymaga cichego poświęcenia duszy. A kiedy wreszcie twoje ciało błaga o odpoczynek, ogarnia cię wstyd. Czujesz, że zawodzisz, że nie robisz wystarczająco dużo. Ale co, jeśli wystarczająco już dawno było za dużo? Jung pojmował odpoczynek jako stan święty, nie leniwe próżnowanie współczesnego stereotypu, lecz powrót do symbolicznego łona nieświadomości.
Dla niego spoczynek nie był brakiem życia. Był reorganizacją, reintegracją, regeneracją. I nie był w tym odosobniony. W średniowiecznej alchemii istniał etap zwany nigredo. Czarna faza, moment, w którym materia musiała zgnić, rozpuścić się w ciemności alchemicznego naczynia, zanim mogła przemienić się w złoto. Dusza, mówił Jung, przechodzi przez te same cykle, a gdy wkracza w nigredo, wszystko w tobie zwalnia. Motywacja znika, pewność wyparowuje, zastygasz, leżysz, milczysz, ale w środku coś się rozpada, by coś nowego mogło się narodzić. Odpoczynek w tym kontekście to akt duchowej rebelii. To odmowa podporządkowania się szalonemu rytmowi chorego społeczeństwa. To powiedzenie najpierw słucham siebie, potem świata. To nieporuszanie się, gdy dusza prosi o ciszę. I to wymaga odwagi, bo w ciszy odnajdujesz wszystko to, co hałas ukrywał, niewypowiedziane pytania, stare lęki, wersje siebie, które próbowałeś pogrzebać. Dlatego odpoczynek tak przeraża, obnaża cię, pozbawia roli, zajęcia, rozproszenia. Zostajesz tylko ty, z sobą. I właśnie wtedy zaczyna się cud. Kiedy kładziesz się bez poczucia winy, tworzysz przestrzeń do słuchania. Kiedy się zatrzymujesz, pozwalasz nieświadomości się ujawnić. Kiedy odpoczywasz, wreszcie mówisz: moja dusza nie musi niczego udowadniać, by zasługiwać na istnienie. Czy pomyślałeś o tym, że może twoje ciało po prostu tłumaczy język duszy? Że ta potrzeba położenia się, braku ruchu nie jest chorobą, lecz aktem wewnętrznej uczciwości? Żyjemy pod dyktaturą produktywności, otoczeni sloganami, które każą nam wygrywać i pić się, tu performować, ale nikt nie uczy, jak się zatrzymać. Nikt nie uczy, że dusza kwitnie w cyklach, że nawet ziemia potrzebuje zimy i że twój wewnętrzny zimowy czas nie jest porażką, lecz potencjalną płodnością. Nie jesteś słaby, gdy odpoczywasz. Jesteś wystarczająco silny, by nie zdradzić siebie. Wyobraź sobie przez chwilę, że odpoczynek to w rzeczywistości boskie wezwanie. Jakby życie mówiło: połóż się, zamknij oczy, wróć do domu. Jakby wszystko, co naprawdę istotne, mogło się objawić dopiero wtedy, gdy uciszysz umysł i pozwolisz ciału oddychać bez presji. Tak, być może świat wyśmieje twoją pauzę, nazwie to lenistwem, niedbałością, pobłażaniem sobie. Ale oni nie wiedzą, że właśnie w tej chwili, leżąc w ciszy, odradzasz się, od środka, w mroku, a gdy powrócisz, bo powrócisz, będziesz albo po, będziesz inny, bardziej cały, bardziej prawdziwy, bardziej zdolny rozróżnić to, co cię zasila, od tego, co cię wyczerpuje. Odpoczynek to więc coś więcej niż prawo. To rytuał, manifest przeciwko logice wyczerpania, cicha flaga, która mówi: nie jestem tu, by funkcjonować, jestem tu, by być.
Istnieje taki moment, być może go znasz, w którym cisza przestaje być pustką, a staje się obecnością. Chwila, gdy świat zwalnia, a w głębi ciebie coś porusza się z delikatnością, jak szept dochodzący z miejsca, o którego istnieniu nie miałeś pojęcia. To dusza, mówiąca swoim dawnym językiem, a kiedy naprawdę jej słuchasz, nic już nie jest takie samo. Jung nazwał ten proces aktywną wyobraźnią, rodzajem dialogu między ego a niewidzialnymi fragmentami nieświadomości. Ale prawda jest taka, że nie potrzebujesz podręcznika, by usłyszeć duszę. Potrzebujesz tylko odwagi, by przestać uciekać od siebie. Zobacz, twoja dusza już mówi. Mówi, gdy płaczesz bez powodu, gdy czujesz ucisk w piersi, wchodząc w pewne miejsca, gdy śnisz ten sam sen po raz kolejny, albo gdy jakiś obraz, rzeka, drzwi, cień nie przestaje nawiedzać twoich myśli przez kolejne dni. To nie są przypadki psychiczne, to wiadomości, to symbole, to części ciebie próbujące wydostać się z ciemności i stać się całością, ale by słuchać, trzeba się oduczyć. Oduczyć się biegania, oduczyć się rozpraszania, oduczyć się znieczulania siebie wymówkami. Dusza nie mówi w punktach, nie wysyła e-maili, ona szepcze. A czasem ten szept ma postać ciężaru w ciele, pragnienia, by zniknąć, potrzeby, by się położyć i zamilknąć na kilka godzin, dni, tygodni. Łatwo to nazwać lenistwem. Trudniej przyznać, że może to być twój prawdziwy ja, pukający do drzwi. Jung mówił, że gdy ego się rozpada, gdy racjonalna struktura nie jest już w stanie utrzymać istnienia, nieświadomość przejmuje kontrolę i zaczyna prowadzić psychikę od środka. To wtedy nowy ja zaczyna zapuszczać korzenie, ale nie przychodzi z fanfarami. Przychodzi jako wątpliwość, jako niepokój, jako uczucie, którego nie potrafisz nazwać. Przychodzi jako pytanie, które odbija się echem o ściany nocy. Kim się staje? Być może nie znasz odpowiedzi i to w porządku. Dusza nie żąda natychmiastowych wyjaśnień. Ona żąda obecności. Dlatego następnym razem, gdy poczujesz ten otępiały stan, nie uciekaj. Usiądź, weź zeszyt, pisz bez myślenia. Rysuj symbole, których nie rozumiesz. Zapisz sny, które wydają się głupie. Tam, pośród chaosu i zamętu, coś zacznie nabierać kształtu. Obraz, dźwięk, imię, impuls. To twój nowy ja, rysujący się niewidzialnym atramentem. Może nie będzie chciał tego, czego ty pragnąłeś wcześniej. Może zmęczy się tym, co kiedyś cię ekscytowało. Może poprosi o ciszę, gdy wszystko wokół krzyczy. Ale jedno jest pewne, będzie prawdziwszy, bardziej spójny, bardziej zgodny z tym, kim jesteś, a nie z tym, czego od ciebie oczekują. Świat nie da ci czasu, byś go usłyszał. Życie nie zatrzyma się, byś mógł wejść w kontakt z tym szeptem. Musisz sam zdecydować z cichą odwagą, że twoja droga wewnętrzna jest ważniejsza niż jakakolwiek zewnętrzna rola. I to zmienia wszystko.
Bo kiedy słuchasz, prac, naprawdę słuchasz tego, co twoja dusza próbuje ci powiedzieć, zaczynasz działać z siłą, która nie krzyczy, lecz prowadzi. Z siłą, która nie narzuca, lecz objawia. Z siłą, która wypływa z jądra i promieniuje. Więc jeśli dziś jesteś zmęczony, jeśli wszystko wydaje się zbyt ciężkie, jeśli masz nieodpartą potrzebę zniknięcia na jakiś czas, słuchaj, może to nie ucieczka, może to wezwanie, może to nie koniec, może to cichy narodziny tego, kim naprawdę masz się stać. Być może w głębi duszy wszystko, czego twoja dusza naprawdę pragnęła, to zostać usłyszaną, a ta potrzeba położenia się, zniknięcia ze świata na jakiś czas nie była słabością, była mądrością. Cisza nie jest pustką, jest płodna, a kiedy się zatrzymujesz, nawet jeśli świat nazywa cię słabym, właśnie wtedy coś nowego zaczyna oddychać. Jung nauczył nas, że dusza nie krzyczy, ona szepcze, a czasem największym aktem odwagi jest położyć się i słuchać. Był czas w moim życiu, kiedy budziłem się każdego dnia z tym samym ciężarem w piersi. Słońce wschodziło, ale we mnie nic nie jaśniało. Wszystko, czego pragnąłem, to pozostać w łóżku i obwiniałem się. Nienawidziłem. Nazywałem siebie bezużytecznym. To właśnie w tej pustce spotkałem Junga. To tam, leżąc, po raz pierwszy przeczytałem o psychice w inkubacji. I po raz pierwszy poczułem się zrozumiany. To nie było lenistwo, to było odrodzenie. Jeśli ten tekst sprawił, że poczułeś się mniej samotny, to już wystarczy. Ach, i zanim wyjdziesz, kliknij w link w opisie lub w pierwszy przypięty komentarz, aby zrozumieć, jak działa ten proces, który wyciąga tysiące ludzi z trybu automatycznego i pomaga zbudować życie bardziej spójne z twoimi wartościami i tym, kim chcesz się stać. A teraz, jeśli dotarłeś aż tutaj, być może twoja dusza też coś ci wyszeptała. Napisz w komentarzu, co usłyszałeś w swojej ciszy. A jeśli ten film sprawił, że zacząłeś myśleć, polub, udostępnij, albo po prostu weź głęboki oddech. Nie każę ci włączyć dzwoneczka, proszę. Ale kto wie, może następny film będzie właśnie tym pchnięciem, na które wciąż czekasz. Widzisz te filmy, które pojawiają się teraz na ekranie? Uważaj, jeden z nich może cię wyrwać ze snu, a drugi może zanurzyć cię jeszcze głębiej. Wybór należy do ciebie. Podróż również.